Witajcie w Krzyczewie, na granicy polsko-białoruskiej. Ponieważ jestem w podróży służbowej, byłem w okolicy, a w zasadzie jestem w okolicy, to postanowiłem przyjechać tutaj w to miejsce. Kościół Świętego Jerzego, pierwotnie cerkiew, przejęta na początku XX wieku przez katolików. Jest już dosyć późno, ale mam nadzieję, że coś będzie widać. Wchodzimy na teren kościoła, no i idziemy nad Bug. Jesteśmy na terenie kościoła. Kościół robi dobre wrażenie, jest odrestaurowany. Nie wiem jak w środku, bo zamknięte. O, i kościół idzie z duchem czasu, jest alarm. Teraz trochę <clears throat> tematów granicznych. Jak widzicie, Bug, nasz słupek polski. <clears throat> Co ciekawe, po drugiej stronie nie ma słupka białoruskiego. Kiedyś jak tu byłem, słupek stał, teraz nie stoi. Widocznie Białorusini uznali, że należy go z jakiegoś powodu usunąć. Ciekawe miejsce, bo wygodny dostęp do rzeki. Białoruski brzeg. Cisza, spokój. Słychać tylko po polskiej stronie przejeżdżające od czasu do czasu samochody. Rozumiem, że czasami woda dochodzi aż w to miejsce. No to ciekawe.
Tu na końcu tej ścieżki znajduje się ławeczka, na której zresztą przed chwilą siedziałem i jadłem kolację. A na białoruskim brzegu, no jak to na białoruskim brzegu, generalnie cisza i spokój. No, dosyć szeroki jest Bug w tym miejscu. I ławeczka. Dużo się nie dzieje, ale ładnie położony kościół. Zaraz obok słupka granicznego polskiego. Nad samym Bugiem. Ciekawe miejsce, myślę, że warte odwiedzenia, będąc tu w okolicach Terespola, bo jesteśmy o jakieś 10-15 km od Terespola. No to tyle.